Tylko to gierka, której nigdy tu nie skończę. Ty obserwuj mój postęp i obserwuj, jak rosnę. Na wiosnę przyszłego roku mam coś, to jest mocne.
Dobra, faktycznie to nie jedzie.
Dawaj z ulicy pierwszy lepszy sprzęt, chuj.
Wiesz, jakieś czteroosobowe. Na chuj ty mnie wyciągasz?
Co wy robicie, idioci?
Ja pierdolę gang Olsena.
Koła podpadały, ja pierdolę, nie wierzę, ty.
Moim ciepłem w zimnych dniach. Harper, moja miłość. Dla ciebie żyję ja.
Janek!
Janek!
Kurwa, tu się nie strzela! Janek!
Halo, halo.
No kurna.
Siostra, ja jesteśmy lekarzami.
Się popierdoliło.
No, nerwy.
Kurwa, dwóch prokuratorów,
kurwa, i syf robisz jeszcze.
O, Esteban.
Ale mafia, ja się boję.
Ci jak zawsze muszą na 40 aut przyjechać. Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. Ale się wysypali.
Co się dzieje?
No weźcie sobie pogadajcie, kurwa, w cztery oczy. Na boku.
Ja nie mam tajemnic przed nikim, kurwa.
Ale to nie chodzi o tajemnicę, to chodzi o komfort rozmowy dla obu stron.
Ale komfort, kurwa. Stary, no przyjechałem na spotkanie, mówiłem ci, Pablo. No to ty zamknij mordę w takim razie i rozmawiają tylko... No.
Dobra, rozmawiam.
Całe miasto. Zobacz jak.
Łatwo, łatwo.
Możesz nie chodzić po kurwa mikserze, kocie. To plama! Nie klikaj tego. Śmieć! Ja pierdolę. <laughs> Debil kurwa jebany to jest. Przestań.
Było coś limonkowego tam.
Tak, to nie to. No, no idiota, no nie klikaj! Nie klikaj! Ja pierdolę.
Dobrze, kurwa, lecisz z nim. Ja mu poprawię, kurwa. Ty kurwo jebana, ty. Ty kurwo, ty. Kurwa. Będziesz się tu wypierdalać, kurwa? Masz, kurwa. Popraw mu jeszcze lisa.
Ja myślę, że
Dobra, napierdalaj go, napierdalaj go, napierdalaj go.
Myślę, że
No jeszcze, kurwa, jeszcze lewa ręka nie jest połamana. Dawaj, napierdalaj go. Masz jaja, kurwa, czy nie masz? Napierdalaj go, dawaj, pa. Dawaj, napierdalaj go.
Użyć, chronić i pałować.
Dawaj, walnij go, no walnij go z 4 razy.
Łe!
Ała.
Odsuń się.
Kurwa.
Ja nie chciał.
Ja pierdolę, kurwa, mi zajebałaś. Ja pierdolę, umarłem.
Nie umieraj! No nie. Ja nie chciał.
4, 3, 4, 4. Bałwan.
Ej, no nie wyzywaj.
<laughs>
Za nami! O, ten po prawej wjechał! O, do przodu, to auto przed nami! On robi. Słaby w zagadki jesteś.
Nie, Jedziemy ten.
Poczekaj.
Jedziemy na policję, bo to nie ma co.
Kurwa! Chuju!
Cieciem. A będę coś miał z tego?
No, możesz mi kurwa chuja trzymać.
To daj. Wyjmuj bydlaka, kurwa. Wczoraj z małpą się ruchałem i że kurwa co?
To prawda, wkładałem w niego fiuta.
Dobra, to ciągnij.
Ja pierdolę, ale grubas.
Ja pierdolę.
Dobra, 100 tysięcy i walę ci z happy endem, nie?
Co ty kurwa mówisz?
Tatusiu, złap mnie za rączkę, ja się boję.
Dobrze, synku, nie bój się.
Dobra, Jest tak. Koniec LGBT w tym samolocie.
Jebać, jebać, kurwa, tylko cipy.
Co ty kurwa gadasz?
Ty mówisz?
Ja pierdolę!
Co ty mówisz?
Czemuż tak?
Ale ja powiedziałem tylko cipy, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, co gadasz?
Dobra, nie mówimy, tak też nie mówimy. Jeszcze raz, wystartujmy i się namyślmy.
Bo się tam nie odbija tam od szyby.
A zekaż teraz.
O kurwa, co jest?
Ja pierdolę.
Dobra. No kurwa.
Dobra, jak ma być wesoło, to jedziemy, kurwa.
Oh yeah!
Jak ma być wesoło, to jedziemy, kurwa.
No, jeszcze może panu szybki umyć.
Dobra, to kurwa. Pewnie, pewnie, nie ma problemu. No.
Ja tego auta potem nie dotknę.
Jeszcze w środku pan tam wymyje, no.
A, w środku, to muszę wsiąść tam, nie?
No dobra.
Relax jest na czacie? Jest relax? Wiecie? Nie to, nie to, nie to, nie to. Małpa wyrucha ci córkę, małpa wyrucha ci córkę, małpa wyrucha ci córkę, małpa wyrucha ci córkę, włoży w nią swoją rurkę, małpa wyrucha ci córkę. Jej! <laughs>
Na radio.
Że to się tak łatwo nie skończy.
Że co?
Ja też kiedyś co chwilę zamykałam oczy.
Nie wkurwiaj mnie! Proszę, kurwa, mam dość! Siedzę, kurwa, od jebanych, kurwa, 3 godzin i nie mogę nawet 15 minut jebanej służby, kurwa, posiedzieć! A, przepraszam. Sorry, poniosło mnie.
Potrawkę może.
<clears throat> Cóż.
Już lepiej?
Tak, tak lepiej. No.
Cichutko, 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 spokojnie.
Stary, tego chłopa było słychać poza furą.
No, głośny jest.
Musimy pojechać naprawić moje pojazdy na jakiś ten... Na jakiś najbliższy parking, pojechać naprawić, no.
Tak. Tak.
Oj, kurwa! Pierdolę tą grę do dupy! Pewardę ją robię!
Czemu?
Czemu? Bo nie ma czemu, bo są śliwki, robaczywki, robaki, wpierdalaki.
Ja pierdolę.
Nie, kurwa, to jest spoko.
<laughs> Kurwa, ciężka patologia tutaj się odkrywa. Zepsuli cię!
Ale misiu, musisz się przyzwyczaić.
Estebanik normalnie.
Który to powiedział, kogo zastrzelić?
Tak,
No strzelaj. Właśnie,
To ty powiedziałeś!
Dobra, to ja jadę.
Ja pierdolę. 170, prowadzimy 80 za zielonym sultanem. Kurwa, jednak jest niebieski, zapomniałem trochę <laughs> koloru. <laughs> Moja aktualnie 20 jestem w Loli. <clears throat> Przepraszam, kierujemy się autostradą. <laughs> Stary, to było silniejsze ode mnie.
Jesteś we mnie?
No słuchaj, not yet.
No, no, no.
Ciuchy ładnie do bagażnika w różowym samochodzie.
Tak jest, iPad, tak jest. W majtkach będziesz, w majtkach, kurwa.
Wy nie wiecie, z kim wy kurwa zadzieracie. To nie jest kurwa... Ty myślisz, że się naoglądałeś kurwa jakichś policjantów kurwa w rejonie i będziesz chodził teraz kurwa i nam grupę rozbijał? Rozbić to możemy was na kwaśne jabłko kurwa. Ty nie wiesz, kim jest mój szef iJust. Jak mój szef iJust przyjedzie do miasta kurwo jebana, to zobaczysz dopiero, co to znaczy potęga, rozumiesz to?
Dalej nie wiem, o czym wy mówicie.
No.
Słuchaj, bo zadzwonię po... Nie wkurwiaj mnie.
Majciarzy, majciarzy.
Nie wkurwiaj mnie, bo zadzwonię po... Nie wkurwiaj mnie, bo zadzwonię po iPada. Okulary też.
Słuchaj mnie. Ja jestem mądry, a ty jesteś głupi.
No nie pierdol.
Witamy majciarze.
Dawać go, dawać go.
Witam majciarzy.
Majciarze to my.
Mówiliśmy ci coś, masz przestać prowadzić śledztwo, już kurwa na nas polujesz kurwa? W tym radiowozie?
Już polował, polował.
Prowadzę śledztwo. Radiowóz jak radiowóz.
Prowadzi jednak.
Bierzemy, to jest amarkedowy, jest lepszy.
Dobra.
Jedziemy, jedziemy.
Coś ci mówiliśmy, kurwa, spotkaliśmy się 5 minut temu!
Drugi raz.
5 minut temu, kurwa!
Się, no
A ty już, kurwa, a ty już z radarem, kurwa, za nami jeździsz? Co ty myślisz, że my jesteśmy, kurwa, z pierwszej łapanki, kurwa, grupą przestępczą zbrojną, kurwa? Jesteśmy mądrzejsi niż się, kurwa, wydaje! Mądrzejsi niż się, kurwa, wydaje! Nie złapiesz nas, kurwa, żadnym almarketem, żadnym śmigłowcem, kurwa! Możesz sobie latać samolotem, kurwa! I tak nie dorwiesz mnie, kurwa! Nie dorwiesz Ajkosa ani Majciarzy, rozumiesz? Rozumiesz to czy nie, kurwa? Masz przejebane! Masz przejebane! Ja ci, kurwa, mówiłem 5 minut temu z kolegami na parkingu podziemnym, że masz się odpierdolić i się nie
Chcę tu być. To dwie siódemki RP w odrealnionym świecie. Zapierdalam po mieście na zbyt szybkim sprzęcie. Od G do A przez testem. Wszystko tak.